Mama, skoro powróciłeś, to powiem tylko tyle. Ciśniem, bo skiśniem.
Jadziem, bo kładziem.
Wyrównujemy powierzchnię, konserwujemy powierzchnię płaskie. LOL, jaki koleś, ale wyrypał.
Chodź.
LOL. LOL, ale mu urwało jajca.
O, to było niezłe.
Jasny gwint, już więcej się tak nie bawię.
Czemu?
Przesadziłem. Ło.
Każda śmierć jest dobra.
Nie, to nie moja wina, ja się nie przyznaję. Zadzwonią na policję, wezmą moją mamę. A mama powie tacie, a tata powie nie teraz, jestem zajęty. Ło, ale go skarałem. Ło, a oni nie trafili mnie. Ło. Ło. O, nie zamykaj drzwi, nie zamykaj drzwi, nie zamykaj drzwi. Jest. Udało mi się wbić. Aha. Lipa.
Zamknąłeś się?
Słucham?
Zamknąłeś się?
No jasne. Padłeś? Powstań. Powerade.
Brak fiu.
Tak. W moich żyłach płynie gówno, a nie Rocket Fuel. Jestem lepszy od innych. Nic nie przebije gówna płynącego w żyłach. Kurde! Ale farci, sukin kot.
Wo.
Jasny gwint, ale gościu ma farta. Ten miał większego.
Fail.
Nie, czekaj Mas, podejdźmy do tego tak bardziej. Nie zapisałem, tak? Czekaj, nie, mam quick save'a, spoko.
Profesjonalnie.
Luzik. O.
Nie za szybko.
Dobra, jeden padł. Czekamy na tego naszego Uber kolesia z Venomem. Czas na zemstę. Każdy ma Venoma, mam i ja.
A.
Dobra, teraz trzeba się schować, przeładujemy.
Pewnie równo.
Ra! Run!
Bullet.
Run, Forrest, run!
Storm cool. Bullet.
Goście mi robią niezłego bullet storma, jak widzisz.
No, kill with steel.
Kill the intruder! Move you fools! Schnell! Schnell! Lol.
Nie zamieniaj się tutaj w Niemca.
Sorry. Już się opanowuję, już wracam do normy. Będę grzeczny. I teraz się trzeba do nich wbić. Oczywiście nie na tajniaka, bo ja nigdy nie byłem tajniakiem.
No.
Jasny gwint, gościu ile wytrzymuje pocisków.
Zajebisty zamknięcie.
Nie dziwi cię, jak gościu potrafi przyjąć tyle na klatę?
To jest trochę dziwne, ale to tylko gra. Ty też zresztą przyjąłeś już nie mało.
Racja. Ale ja podnoszę apteczki, a apteczki wyjmują ze mnie pociski. Tak myślę.
No właśnie to jest dziwne. No ale...
Wiesz, chociażby nie, że czepiam się tego Wolfa, ale mogliby zrobić, że jak używa tej apteczki, no to że tak jak w lefcie, że trochę tam się bandażuje, coś tam robi. A nie, że on po prostu podnosi apteczkę, wow, ale sieka, stary.
Ale ich tam... Żyjesz.
Ale muce.
20 HP, 37.
Lepiej wczytam, mi nie wyszła akcja. Czekaj. Trzeba to lepiej rozegrać.
Jak?
Jeden. Drugi.
Wiesz, że nie jest tutaj.
Nie, bo to trzeba po prostu czasami nawet sobie wczytać i ten. W następnej misji mi się przyda więcej zdrowia. Dobra, jeden padł. A ten cały czas chodzi. Chodzi i straszy biedne dzieci. Nie ma sumienia, nie ma życia.
Ach, ty... Pedober?
Nie. Raczej nazista. Chociaż pedober też chyba straszy dzieci. Nie, pedober je gwałci. Co to za różnica? Altair by się cieszył z jego towarzystwa. To jest chyba normalnie jego idol.
Jak ma swojego... Ma Pedobera jako awatar na ten...
Na Skype?
No.
Jasny gwint. On ma naprawdę problemy z głową.
To ich nie ma, ale on ma w szczególności.
Nie wiem, może matka go...
Ale dobra, skupmy się tutaj na czymś innym może.
Aha, masz rację. Nie gadajmy o koledze.
No. Idź Panzerfausta. Puf. A, nie trafiłeś coś.
Panzerfaust! Ale gościa wzięło i jebło. O kur...
Teraz ciebie.
Takie jest życie.
Dawaj ich z ognia. Ogień! Albo nie.
Dawaj mas, siła ognia. Dawaj. Ogień! Ogień!
Ogień!
Ogień! Aha, zapomniałem, że ten debil ma ten ognioodporny strój.
O. <laughs>
No jaki chuj.
A o tym to ja nawet nie wiedział.
A ja po prostu zapomniałem. A jak już się na niego rzuciłem, no to trochę byłaby lipa cofać się, nie? A czekaj, załatwię gościa tak. Celujemy w bańkę.
To po tak klepie.
Raz.
Bum.
Dwa. Trzy.
Ile on chce jeszcze przyjąć?
Kurde, co jest? Czekaj, czekaj, bo mi się ten podkładkę ślizga. I poleciał. Teraz kolejnego mamy pelikana. No chodź.
Może i nie.
No tam był, on tam jest. Wiedziałem, on się na mnie czai. Jaki koleś, on lata.
Prawie. O, jeszcze jeden.
Ej, nie, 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 nie.
Prawej.
Nie.
Tak. Jeszcze na Panzerfausta go nie trafiłeś.
Idź się. Trafiłem. Skończyłem tak samo jak on.
Dziwne.
Nie wiedziałem, że tam jest ich czterech. Myślałem, że ich tam co najmniej...
Że jest ich tam, no nie wiem ilu, ale myślałem, że jest ich mniej. No kurna, gościu jest pancerny.
Kikło ci tam. Na dole był.
Zdychaj, zdychaj! Puszczaj to, dobra.
No, wiem.
A jest jeszcze jeden, wiedzie.
Pan
Dobra, padł.
specjalnie kucnął, żebyś mu heta strzelił. Godna śmierć.
Tak. Podłożył się, chociaż nie. On raczej to zrobił z szacunku do mnie, wiedział, że już przegra. To mówi, celuj w banie, wiem, że trafisz.
Sędził ci kul.
Tak. Kończ wać pan, wstydu oszczędź. Ha, nie oszczędzę. Nie oszczędzaj! Jak to twój tekst. Jak grałem w katakumbach, też mówiłeś, że mam nie oszczędzać. O, nie, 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 tak to się nie będziemy bawić. Tak, tak. Tak, dawaj, dawaj.
Bum.
Pif, paf. Trochę lipa jak to zrobi, ale robi. Ja pierdolę, co ja robię, bo ja nie ogarniam. Odbiło mi chyba. Dobra, tutaj się nie wchodziło, to się wywala.
Altair?
Nie no, aż taki strollowany to ja nie jestem. Po prostu lekko mi <clears throat> odjechało. Od pionu, ale...
Miałeś gorszy moment.
Tak. Aha, dobra, spoko, 11 życia. Nie, ja się cofam. Co z tego, że mam 100 pancerza? Jeden strzał mnie położy. Dobrze, że znam się na trik jumpowaniu. Jaki speed? Nie, to nie ta strona. Jedziemy jeszcze raz. Tyk, tyk.
Jadziem na tym kładziem.
Jo. No i patrz. I czy życie nie jest od razu lepiej, kiedy masz 41 HP i 100 pancerza?
Być może. A trzeba było jechać na hardcora. Też cały czas jeździć na hardcorze.
No masz rację. No żebyś wiedział, takie życie jest jak na speedzie i tak cały tydzień. No to zapraszam na następny odcinek, w którym będę... Chociaż nie, robię z tego cały ten. Łączę dwa odcinki, będę hardcorem.
O ile się wyrobisz w czasie YouTube'owym.
Ha, zdjęli mi limit.
O, zostałeś zdjęty z linii.
Taki ze mnie Garett, że Garett, tak więc się nie martw.
I got it.
We got it.
We got it. Yeah.
Jak myślisz, ludzie na YouTubie będą chcieli oglądać jeszcze ten filmik?
Który?
No ten. To jest filmik.
No, że... A, znaczy w sensie Wolfensteina, tak?
Tak.
Zawsze się ktoś znajdzie, kto będzie chciał obejrzeć. Nie bój się.
No, to tego gościa później będziemy mieli niby zabić, ale oczywiście Deathhead ma problemy z głową, krzywo wygląda w ogóle. Nie mogę na to patrzeć. Później będziemy widzieć, jak oni tam wyjdą z tego. Tutaj będzie jakiś w ogóle ten, o, grozi mi palcem. Nie, już po niego idę. Deathhead, szykuj się, nikt mi nie grozi palcem, zwłaszcza ty. Kurde, co ja robię? Źle, źle to rozegrałem. Jestem zły. Jestem zły, ale sobie zapiszę.
O, to było wejście na partyzanta. Otwierasz drzwi i headshot.
Otwierasz drzwi i czujesz się jak ruski czołg. Gdzie jego broń? Aha. Kurde, a nie mam celownika. Ło.
A widzę, że on ci nie jest potrzebny.
Też tak myślę, ale wiesz. Bezpieczeństwo ponad wszystko. No dawaj, dawaj, pewnie.
No, pamiętaj o BHP.
Dobra, BHP mi mówi, mam raszować jak idiota. Chociaż nie. Dawaj. Tego gościa na dole zostawię, niech go zeżre. No nie smaż mnie, ja cię błagam. A chcesz, żebym ja cię usmażył? Łoch.
Marzony fubar. O, granat!
Nie. Nie lubimy smażonego fubara.
Kabum.
Lubimy schabowe z fubara, ale nie pieczonego. Nie smażonego. Schabowe mogą być. No kurde, jak on się kręci, jasny gwint.
Jak na balak, oni już nie żyją.
Ło, mięcho. Masakra, ty to widziałeś? Jeszcze nie dość, że mam mało HP. Nie no. O, tutaj już im się wymyka wszystko spod kontroli. Patrz, jak go rzuci. Patrz! Długo się trzymał.
I elektryzująco.
Powiedz mi, że to było wstrząsające. Dobra, przerobiłem jednego w szybkim tym tempie. Teraz wyjdzie mi tu kolejny. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie boję się.
Ole urwał.
Dawaj. Ło, o, gdzie moja broń?
O, ale się rzucił.
Gdzie mój piszczel?
I don't know.
Kurde, myślałem, że umarł. Dobra, teraz wiem. Teraz wiem to na pewno, widząc po jego zwłokach. Nie no, te poziomy są trudne, ale mimo to jakoś mi nie przeszkadza, jeśli w nich umrę.
Ciało, które jest bez ruchu, jest nieżywe.
LOL, czyżbyś cytował jakąś jedną z dynamik Newtona?
Nie. Tak jakoś mi przyszło do głowy.
Mas, zostaniesz Newtonem, co ty na to? Masz moje błogosławieństwo.
Nie.
Za duża odpowiedzialność?
Nie, nie lubię fizyki.
Ja też, piona.
Ja nie wierzę w fizykę.
LOL!
No co to miało być? Pelikan? Czekaj, tak to rozegram.
Elektryk.
I tak wygram.
O.
Wiem, nieźle mnie obił. Rozegrałem to strasznie ciotersko, ale mi się nie chce za bardzo bawić.
Myślałem, że chcesz powiedzieć, że rozregulowałeś się.
Tak, rozregulowałem się. Słychać strzały, wczytam lepiej. Bo to trochę lipa.
A tu autosave.
Nie chcę dać się obić jakiemuś pierwszemu lepszemu. Nie wiem, co to jest, ale jest strach. Dobra, nie poraził mnie, jest dobrze, nadal mam 100 HP. Tutaj też nadal sobie lata.
Następny, uwaga.
Czekaj, tak, bo zaraz.
Dobrze, że oni świecą, przynajmniej wiesz, gdzie są.
Jo, teraz to już mi tak zadrapał, że mu jaja urwę. Ale nie, patrz, teraz wyszedłem lepiej, zapiszemy, to było dobre. To było życiowe, to było fubarowe, to było garetowe. To było, nie wiem jakie to było, ale zawsze jakoś było. Dawaj, kto jest lepszy, kto jest lepszy? W epickim pojedynku zawsze ja wygrywam, zwłaszcza że koleś był przepakowany.
Ale ledwo żywy, dodaj.
Ale gościu ma LSD, a ja nie. Dobra, sobie lepiej zapiszę. Gościu ma LSD, a ja nie.
Mają 8 HP.
Zapisz. Uuu, niedobrze. Źle się czuję, mam mało HP.
Jestem ciekaw, nad czym pracowali. Mutowali ludzi.
Ci psychole, jak oni śmieją.
I tak narodził się Altair.
Ty, a możliwe. Tylko dlaczego on jest taki strollowany?
To jest jeden z pierwszych eksperymentów, widać nieudany.
Na pewno było dużo jakichś ubocznych tych dysfunkcji, jak go tworzyli.
Efektów?
No.
No nie ma mózgu.
Głowę ma, ale nie ma mózgu. Głupota. Jak myślisz, czy bycie Altairem jest złe? Czy po prostu to jest jakaś taka ten...
Zależy. Znaczy wiesz, dla niego pewnie to jest nic dziwnego. Znaczy to jest złe.
Mamo, tato, jestem trolem.
Ja uważam, że to jest nielegalne.
Tak, mamo, tato, jestem trolem. Synu, jestem zawiedziony. O, ładnie, mam całe HP.
Trollowanie powinno być karane.
Patrz. A, nie zabijaj mnie! O, zabiję cię.
On powiedział another human?
Nie, coś tam to było po niemiecku just don't kill me, czy coś takiego. A patrz, a teraz, patrz, kara gościa. O nie, on teraz do mnie przyjdzie. Nie, błagam cię, nie stary, mnie nie widzisz, nie ma mnie.
I z granata. Czy on nie ma jednej nogi?
Kurde! Wybuch mi w łapie, ale przesadziłem.
Wow. <laughs> Myślę, co się dzieje?
Wiesz, trochę mi te... Ale co? Co z nim jest nie tak?
Nie, myślałem, że on ma jedną nogę.
Jasny gwint! On mnie tu zabije.
Oleć! Lol, pancerfaustem ci w twarz.
No.
I przeżyłeś.
Coś tak zaczęło u ciebie jakoś szumić dziwnie. Żyjesz, Maz?
No oczywiście. Przez cały czas tutaj coś... Wiesz.
Wiesz, ja się czułem, jak ja bym umarł.
Od nowa?
No stary, ja się nie dam tak pocisnąć jakiemuś siotersowi. Kurde!
O.
No jaki koleś! Patrz, tak wyglądam ja. Na części pierwszej oczywiście rozłożyłem.
Wiedziałem.
No i jeszcze odbił we mnie, no co za ruski czołg, weź.
Lol.
Patrz, granacik będzie? Eksplozja była. Będzie co zbierać, będzie co wspominać.
Za chwilę będzie eksplozja.
Wie, pragnienia wybuchnie bomba. Ło.
Pragniemy dziś tylko tego.
Ja też. Podejdzie?
Jasne, on jest głupi.
Łoch. Nie, błagam cię, idź, idź. Dobra. Ale patrz, nie strzelił ani razu. I skopa jeszcze w dupsko, jak to będzie leżał. Patrz, ładnie. Rozkułem go. A to do czego amunicja? Do tego, ta? A, szkoda.
Full.
Szkoda, że to podniosę. Mocny full. Kurde, nie gadaj, że wczytałem.
Masz fulla?
No jasne, daję jak kula fulla.
Yeah.
Czuję się taki pro. Sty.
No przecież nie krzywy.
O, czyżby coś tutaj się stało? Powykrzywiane drzwi. Włączę lepiej prąd.
Ciekawy system zabezpieczeń.
No nie? Jedna wajcha i pod nią prąd i git. <clears throat> I lecisz. Stół tutaj, upierdolony, Kamila Durczoka.
Lecim na Szczecin.
Dobra, skoro mamy już książeczkę, to teraz muszę dojść tylko do końca tam, gdzie chcą mnie zabić. Tylko jak tam co się robiło? Aha, pamiętam. Teraz będę musiał płynąć po prostu chyba inną ścieżką. Z tego co wiem.
<gasps> Też lubię oddychać.
Pachnij się.
Kurde, duszę się.
Nie żeby wcześniej musiał.
Dobra, jedziemy dalej.
O, uwaga.
Boję się po prostu. No zauważyłem, coś tu się bierze, kręci, coś na mnie spada. Nie wiem, co to jest, ale się tego boję.
Troszeczkę z powietrza.
Słychać strzały w tej minucie. Aha, wiem, kto się z kim bił. Biją naszych.
I i jeszcze raz.
Biją naszych.
Teraz z lewej strony by było porówno.
Biją naszych. Dobra. Już go wybili. Aha, to są te drzwi. To jest woda. To są trzy puste opakowania po Panzerfaustie. Co tu pisze? Achtung! Feuerstein. Nie wiem, co to...
Achtung Feuerstadt.
Jeśli wiesz, co to znaczy, lepiej nie mów, bo ludzie cię znienawidzą.
Nie, nie wiem, nie bój się. Nie wiem.
Dlatego Maz jest spoko, że nie zna niemieckiego.
I nie znoszę.
Chyba im pomogę, bo sam nie chcę mieć później z tym gościem problemu. No kurde, tak, patrz, przez co mnie smaży gościu. Mocny jest. Nie, ja wczytuję, no przy takich...
I 30 HP.
No mówię, przy takich cheaterach, no to stary. Lol, broń mi się zmienia w ręku.
No jak, tak to jest, jak się ma aima w rękach. Speeda w nogach i WH w oczach.
Dobra, chyba go wytłukłem. Prawie mi się przegrzał Venomik. Ale było śmiesznie. Teraz będzie coś, z czego w ogóle, jeśli wyjdę cało, to jestem pro.
Wyjść na pewno wyjdziesz, ale czy za pierwszym razem? O, od razu z Panzerfausta. O.
O, no właśnie, to jest dobre słowo. Jakby tutaj to rozegrać? Chyba najpierw Panzerfaustyną pocisnę, chowając się... O tak, dobre, czekaj, czekaj.
I strzelaj.
Dostaniesz jeszcze raz. Jeszcze raz. Kurde, nie trafiłem. Dobra, jeden poszedł, słyszę te mechaniczne dźwięki. O, dwóch!
Tak.
Ale synchro to było, stary. Teraz podniosę i patrz, co się stanie.
Patrz, i tak mówię.
Patrz, podnoszę i zgadnij, co tam na mnie będzie czekało.
Na ziole.
Nie. Coś znacznie lepszego. Wyjście.
A, i wyszliśmy.
I tak kończę te dwa odcinki naraz. Coś tam Mazowi szumi, skrzypi, ale dobra. Żegnajcie. Jeśli to przeżyję, to nie żegnajcie. To oglądajcie dalej.